W połowie lipca otworzyliśmy w Warszawie pierwszą kawiarnię Shell Café, która funkcjonuje bez stacji paliw. Jest to bardzo ważny dla nas projekt, który jest częścią rozwoju naszej strategii biznesu w Polsce. Do 2025 roku planujemy, aby połowa naszej marży pochodziła z biznesu pozapaliwowego. Ogromnie się cieszę, że pierwsza kawiarnia Shell Café powstała właśnie w Polsce. To dla nas jest dowodem na to, że Polska jest ważnym krajem na mapie Europy i tutaj chcemy się rozwijać. Sukces Shell Café to sukces całego zespołu Shell, który pracował zarówno nad ofertą produktową, jak i nad standardami obsługi, które towarzyszą naszemu konceptowi. Tutaj ogromną rolę spełnił program szkoleń, który nazwaliśmy Akademią Shell Café, w ramach którego nasi pracownicy zostali wykształceni na profesjonalnych baristów. I taki serwis oferujemy zarówno na naszych stacjach, gdzie oferujemy Shell Café, jak i w samej kawiarni przy ulicy Karolkowej. Markę Shell Café wprowadziliśmy na rynek polski w roku 2021. Na początku na 230 naszych stacjach, w tej chwili z oferty Shell Café mogą korzystać klienci praktycznie wszystkich naszych stacji. Jest to kawa w wersji lungo i espresso, ale nie tylko kawa, mamy doskonałą ofertę lunchową, mamy również słodkie przekąski. Jest to oferta, która cały czas rośnie. Czynnikiem łączącym naszą nową kawiarnię z naszymi stacjami paliw jest program lojalnościowy. W obydwu miejscach można zbierać punkty, można je wymieniać na atrakcyjne nagrody. To jest też ciekawa propozycja, która, jak obserwuję, spotyka się z bardzo dobrym odbiorem naszych klientów i grono lojalnych klientów sieci stacji paliw Shell nieustannie rośnie. Serdecznie zapraszam na najlepszą kawę w mieście do kawiarni Shell Café w Warszawie przy ulicy Karolkowej 30.